Klikasz na książkę, masz mordę kaczki i tam masz różne role, które są odhaczone. Zaznaczone. I kliknij sobie na nie i będziesz widział, co one robią. Jakiegoś typa, który mi na Tumblr pisze. No i ci...
O.
Cześć, dzień dobry.
Cześć.
Pay respect.
Guten Tag.
Gdzie to jest guten Tag? Gdzie jest pay respect? Co to jest? I czemu ja mogę paynąć respekt? Komu? Co, temu? Nie. A. Szuru, buru, szuru, buru, szuru, buru. Ja myślałam przez chwilę, że mogę temu ogórkowi kiszonemu paynąć respekt, a tam mogę go tylko wyczyścić. Co jest? Co to jest? A nie!
Cześć.
Źle. Dzień dobry.
No nie!
<laughs> Dobra, jak to mam zrobić? To mam to zrobić, tak zrobić i tak zrobić. Okej, spoko. A zrobiłam. Fajnie.
This is...
O! <laughs> I'm sorry. What the...
Oh shit.
No właśnie.
Okej.
Sedikal nie żyje? Co się stało z
Oni byli.
Co się stało? Przecież Sedikal był koło mnie.
No właśnie.
That's sus.
Gdzie oni byli?
O, no właśnie, zostawiłam go z tobą.
That's sus.
Powiedzcie mi, gdzie byli.
Chwileczkę.
Czekaj, był obok ciebie?
Ale jeżeli tu miałam ciało, to ktoś musiał się podmienić pod niego.
Dobra, guys. Gdzie byli? Od tego zacznijmy.
<laughs> Czekaj, czekaj, cie. Adozy jest safe, Vexi, okej. Miluśkę widziałam chwilę temu, jak przechodziła obok chyba mnie.
To nie może być
W
Ale ja się nie...
Pixie.
holu.
To nie ja... To nie. Chyba że Sedikal był pelikanem i Ironika zeżarł.
Ale dlaczego zginął?
Bo jakiś tam rodził, że jak ktoś cię zabije, to on...
To nie to.
A? Nie było.
A nie... A font to nie znaczy, że wyszedł?
Found, czyli znaleziony.
A, znalezione.
Ciało, że znaleziono.
No. Nie, Vixie po prostu nie umie w angielski, dlatego nie żartujcie sobie, dobrze?
Nie, ktoś jest...
O.
Jak coś, bo ona nie umie w angielski, więc może się mylić jej słowa, więc nie żartujcie sobie z tego, dobra?
Ktoś się przemienił w Sedikala.
Spoko.
Ktoś tu jest Identity.
Tak.
Shapeshifterem.
Tak.
Nie, nie, Identity.
Tak.
Thief, tym złodziejem w tożsamości.
A.
Tak, bo my byłyśmy z Gofrem razem i Sedikal był koło nas centralnie.
Czyli to był fałszywy Sedikal.
A.
Tak.
A obok mnie przechodziła niedaleko chyba Miluśka i to było bardzo blisko laboratorium, ale
No, przychodziłam.
Ja byłam obok laboratorium, widziałyśmy się w boiler room chyba i ona poszła do Sacrificial Altar chyba, czy Ancient Members? Untouched Member, Chamber? Anti-Chamber! Nie umiem po angielski. I tam się jakoś wyminęłyśmy, bo ja robiłam sacrificial z serduszkiem. Potem poszłam do laboratorium, tam minęłam Miluśkę, ale reszty już nie widziałam, więc
Dobra, skipujemy?
To na razie skip, bo nie wiemy nic.
To skipujemy.
skipujemy, więc.
Dali to nic nie zrobił. Dowodów, to już bez sensu.
Ej! Kto mnie głosował?
Kto Tobi? Kto wywalił Tobi? Ej, kto? Ej, nie.
Kto mnie wołtował i dlaczego to ty, Adoze?
To nie, ej, to nie ja.
O Jezu!
Chyba to.
Kurwa, to nie ja.
<laughs> Wiem, to było po prostu śmieszne powiedzieć. A, halo, dzień dobry.
Witaj, Tobi. Okej, ja mam misję.
Dzień dobry. Ja nie wiem. Pay respect. Gdzie ja mam paynąć respekt? Halo?
Właśnie tu.
Czy wiesz, gdzie jest pay respect?
Au.
Bo ja nie wiem. Bo mi coś chwilę pokazuje pay respect i nie wiem pojęcia, gdzie to jest.
A tu mam misję.
A, ja mam pay respect i nie mam pojęcia gdzie.
Tu książki.
Co? Aha.
Sobie.
Adoza obok mnie przechodził, ale Vixie była ze mną. Dosłownie zespawnowałyśmy się w martwicy, a Adoza obok nas przeszedł.
Tak. A o dozę nie widziałam.
I zobaczyłam trupa.
Macie
I co jest śmieszne, że to wyglądało jak trup Adoze, ale to Vexi zginął, więc nie wiem teraz, czy oni mieli podobne kolory, czy co się stało.
Możliwe, że podobne kolory.
Bo dosłownie wyglądało, jak myślałam, że Adoze zginął i tak patrzę, Adoze żyje, takie co jest, ale zaraz, przeszedł obok mnie, ale trup wyglądał identycznie jak Adoze, więc może mają podobne kolory, ale that's sus right now.
Albo ten złodziej tożsamości.
Ej, ja mam
Albo
Też jest
alibi.
złodziej raz tożsamości, ale Vixie jest safe, była ze mną.
No.
Słuchajcie, ja mam alibi.
Tobi też jest safe. I gofer też jest safe.
Tylko że ja mam alibi. Bo szedłem do Foggy Cave'a. I ain't do shit.
Mamy jeszcze trochę czasu, więc teoretycznie możemy, ale uważajcie na Adozę po prostu.
Tak.
Ale Vixie jest safe, jak coś.
I na Milusia.
No dobra, muszę kogoś zeżreć. Sorry. <laughs> Hallway czy... Dobra, nie wiem, gdzie mam iść.
Przyprawiamy serduszko. Co to jest? A. Okej.
Nie ufam ci.
Okay.
Co to znaczy?
Wiedziałem, że wrócić.
Nie mam pojęcia.
Wiedziałem.
Czemu mryga wszystko?
Ty mnie słyszysz w ogóle?
Co jest?
Tobi, ty mnie słyszysz, czy nie?
Czy z pelikanem.
Ech.
Chciałem ją zjebać, kiedy mogłem.
Co się stało?
Dała mnie.
Za 30 sekund się coś stanie, nie wiem co.
Nie mam pojęcia. Może wygramy, przegramy, co się dzieje? Poke buddy? Czemu mogę połknąć buddy?
Padaj. <laughs>
Tak, słyszę wszystko. Spokojnie.
A to moje dzieło.
A twoje dzieło, dobra, nieważne.
Ale można się kontaktować prywatnie podczas gry, czy nie?
<clears throat> Czekajcie, co się stało? Ha!
Można...
Woohoo!
Właśnie, mam pytanie, bo mam pytanie do was. Czy można się kontaktować prywatnie podczas gry, czy nie?
Tak, słyszę cię.
Jeśli
Prywat...
nie, prywatnie nie, ale jak koło kogoś stoisz, to możesz z nim gadać.
W sensie, że jeżeli ja cię połknęłam jako pelikan, to ja słyszałam cię doskonale. <laughs>
Ale ja już ciebie nie.
Ale...
Pixie, rozkminiliśmy, że w tej grze jest polski język.
No, jest
O!
Gdzie?
polski język.
Jest?
Ja gram po polsku. Myślałam, że wiecie o tym szczerze.
Tutaj jest parę rzeczy do Milusi.
Ja mam po angielsku, ale ja sobie wszystko zawsze daję po angielsku.
Gdzie?
O! Demolition. Okej. Czemu ja znowu jestem w Hadesie? Why am I in the Hades? Czy ktoś mi wyjaśni, dlaczego ja byłam w Hadesie? <laughs> O, gofer. Dzień dobry. Czy ja to... Nie. Gdzie mam iść? A tu jest dzwonek do... Dobra. Dobra. Zastanawiałam się, gdzie jest dzwonek do... Ten. Czy tu mam? Nie, tu mam. Dzień dobry.
Jak tam sekreciki były? Sorry, musiałem.
Dobrze, dałam już... Zasadziłam już niezłą bombę. <laughs> Co? Aha. Dobra.
O, pff. Myślałam, że to u mnie, ale ten... Czemu ty nie dostajesz w ogóle bombardera? Nie rozumiem.
Nie wiem, ta gra mnie nie lubi.
That's sus. Szkoda, że nie da się dać opcji, żeby, wiesz...
Ktoś umarł i wszyscy mamy to gdzieś.
<laughs> No słuchaj, no, co ci będę gadać? Wszyscy mamy to gdzieś, bo tak...
To był tym.
Ale nie, serio, ja się zastanawiam, dlaczego nie da się opcji zrobić, żeby ktoś po prostu był, wiesz, specjalnie wybrany jako morderca czy coś, konkretny, nie? W sensie tak jak w Among Us, że było, że specjalny morderca. O co mi chodzi?
You little shit! Masz to z powrotem.
Co ja? Czekaj, co?
O! Sedikal!
<laughs> Co, gdzie, jak? Co, gdzie?
Wybuch.
O nie! O nie! Nie, nie Sedzio, dlaczego? Jak to się... Czy dało to się reportować, czy...
Co się stanęło?
Czy próbowałyśmy z Miluśką zreportować nogi <laughs> Ironika? Czy to Sedikal był?
Widziałam, słyszałam.
Sedikala.
Nie, Sedikala i takie...
Sedikal umarł. Znaczy Sedikal wybuchł.
Jakie mam... Tak, jakie mam to zreportować? Takie, co jest? A dlaczego Sedikal wybuchł? Co jest?
No miał bombę. No ale skąd miał tą bombę?
Mamy bombera.
What the fuck?
Nie wiem. Nie ufam wam. Nie ufam wam. Jesteście sus. Wszystkie trzy. Nie ufam wam.
Wiesz co, ja bym ciebie wojtowała, Vixie, sorry.
Tabi. Jestem tylko prześladowcą. Prześladuję Milusię.
<gasps>
Zaraz będę ciebie prześladować.
Jesteś stalkerem, mówisz? O nie.
Tak.
Ja się na to nie zgadzałam. Ale czemu Sedikal zginął? Nie rozumiem. What the fuck? O, to jest złamas. A. Vixie miała mnie stalkować. Suspicious, nie ma jej nigdzie. Aha. A, czyli oddał mu bombę, okej. That was Dzień dobry.
O, Tobi.
Co to jest? Te szelfy. Ej, bez sensu. Ale w sensie, że mam zabrać? Aha, że mam zabrać te książki ze sobą.
Nie.
Ej. The fuck? Co to było? Halo? <gasps> O nie, o nie, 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 nie.
O nie.
Pelikan jest tu gdzieś, pelikan jest tu gdzieś.
O no. We are doomed. We are doomed. Miluśka, uciekaj. Trupa mamy.
R.
Jak to się... Nie mogę.
R.
Nie mogę! Co jest? O nie!
Mam bombę!
A!
To. Sorry.
Nie!
A!
Co ja mam zrobić? The fuck? Ale ja nie mogę. Sorry, Miluśka, musiałam, ale... Co ja mam zrobić z pelikanem? What the... <clears throat> Ej, co ja miałam zrobić z pelikanem?
Ich te...
Nie rozumiem.
Miałaś mnie zabić.
Kropnąć go!
Okej. Iron Maiden była... Oh, hello there.
Hello.
Hello?
<laughs> General Kenobi. A.
W ogóle w tych przejściach jest portal.
Mix Chemicals. Gdzie jest? A.
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest tak, tak.
Gluten, tak.
Jezu, jak tu dużo ludzi, cześć.
Jakie zbiorowisko.
Dzień dobry. O, otwórz pudła?
Nielegalne zgromadzenie.
O nie, to już nie jest 2020, sorry.
Życie.
<laughs> Tune signal.
Life is...
A, tu jest.
Wow.
Jak to zrobić? O, hello.
Aha, w ten sposób. Dobra.
Czekaj, tutaj są wszyscy? Raz, dwa, trzy, cztery.
Boże, jakie to było głupie.
Prawie wszyscy.
Pay respect. Dust port. Season heart. Tak, idę seasonować hearts. To jest fajne. Nie wiedziałam, że przez to... Czy tu jest jakaś dziura, czy coś, że tak można patrzeć? Widzisz to? Dziwne. Jak mam się dostać do seasonowania serducha? Jak tam piękna. <laughs> Musimy się ich jakoś pozbyć.
Ej, mój kochanku.
<laughs> Chodź, idziemy seasonować serduszko.
Tak.
Ciekawa jestem, czy jest tak jak w tym, w Among Us, że jak masz w tym, jak masz Among Us tutaj, jak są loversi, to czy jeden z loversów może być tym?
W Among Usie?
A co? Nie to, to. Boże, czemu mi się kliknęło? Głupie to jest. Dzwon mi się prawie kliknął.
A, bo to jest obrady. Tu są.
Tak, i tutaj jest serduszko, które musiałam też seasonować, nie? Otwórz pudła.
Tak.
Okej.
Tak, ten sam.
No i się zastanawiam, czy jak na przykład są loversi, to tak w Among Us było takim, jak to się nazywa?
Hello.
A, to na dół mam iść. Jak są loversi w Among...
Chodź robić misję.
To tu masz misję? Dobrze. Jak są loversi w Among Us...
Kogoś
Oki? Co to jest? Wow! Tu są jakieś fasolki.
nami.
A, mam już coś jedno i mam...
A tam trzeba chyba iść.
Gdzie? Help! I don't know where to go! What the fuck? Gdzie mamy iść? Impostorze, ty złamasie. Impostorze, why? Gdzie mam tego... Aha, tam iść. Boże, tam. O nie! 10 sekund. O nie, ja mam fasolkę jakąś. O nie, co mam to... Tu mam go nakarmić?
Jedz?
Uff, uff. Ale impostor, ty złamasie.
Dobra. Eldridge, wielki Bóg jest nakarmiony.
Open boxes, tak. A ja się zastanawiałam, czy to jest tak jak w Among Us...
Tu jesteś, moje miłości.
Tutaj. Się zastanawiam, czy to jest jak w Among Us, że jeden może być impostorem właśnie.
Chodź, chodź.
Jeden z loversów.
I ja mam misję.
Jestem ciekawa tego. Czy w Goose Goose Duck też jest coś takiego?
Może być.
Może być. Uuu.
Tak.
Fajne. Ja mam pudełka tutaj.
Tam mam misję.
Ja mam tu pudełka gdzieś mam do otworzenia.
Chodź mi pudełka zrobić.
Gdzieś tutaj? Gdzie to jest? A, tutaj jest pudełko. A, tyle. Dobrze. Ktoś buchnął.
Chodź.
Okej. Czyli mamy bombardera, trzeba uważać.
Chodź.
O nie, zamknęli nas tu.
Jak się tam przechodzi?
Zamknęli nas tu. Złamasy. Chodź. Trzeba na okrężkę iść w takim razie.
To co, trzeba iść naokoło?
Chyba. O, aha, zamknął nas na chwilę.
Czekaj.
Dobra. Gdzie masz?
Chyba tędy.
Tak, tędy.
Gdzieś tu...
A, otwarło się już.
A, tu.
W ogóle znaleźliśmy.
Muszę zbroję wyczyścić.
Mhm.
Na razie jest zakurzona. To się nie czyści.
Mm. Mm.
Tylko ja ją czyszczę. Gdzie jest?
No nie. Gdzie?
O, ja żyję? Czekaj, ja żyję. O mój Boże. O mój Boże.
Co się stało?
Sedikal był pelikanem i mnie zjadł, a potem umarł.
Ale jeśli... O, bo żyjesz, dopóki pelikan ci nie nie będzie tego, to pelikan może cię wyżygać z powrotem.
No, dopóki nie ma spotkania.
A Vixie jest tam, safe, bo cały czas ze mną była.
Ma głosik.
Co jakiś czas mijaliśmy Vexiego, więc...
No. Tobi, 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 ja cię zatrzymam, bo ja byłem z Sedikalem cały czas, ja widziałem, kto go zabił. <laughs> I powiem, że to była Milusia.
O! O, sorry, Miluśka.
No właśnie.
Przyznaję, to byłam ja. Ale nie wiedziałam, że Sedikal był pelikanem.
To, no, to jest...
Jakbym wiedziała, że ma w sobie Ironika, to bym go nie zabiła.
To był trap taki totalny.
Ja w ogóle byłam impreczką i ja cię
Tobi, czy to znaczy jest to?
Nie.
Dalej, nie?
To było przepiękne!
Nie było dwóch?
Wygrałyśmy jako kochankowie, Tobi.
Yes!
Ale wiecie, co jest smutne? Bo ja byłam ten.
Sedikal właśnie pytał, ej, czy ktoś znalazł jakieś ciało i zginął w tym momencie.
Ja chciałem to.
Naprawdę. Kurkuma znowu. Dlaczego ja? Polish Armor. O, dzień dobry.
Hello.
Ja nie wierzę w to, co tu się dzieje. Nie wierzę, nie, nie, nie wierzę. Co?
Witajcie.
Hello.
Aha, bo się nie postawiło na półce. Dzień dobry. Come here often?
Oh, hello.
<laughs> Yeah. Knockout mouse.
Wiemy jedno, pelikana można włączać dopiero gdy jest więcej osób.
Tak, bo to nie ma sensu wtedy. O Jezu, znowu mój pies, naprawdę. Czy mój pies może się uspokoić? <clears throat> Gdzie jest Pick up the mouse? Dobra, pójdę do Pay Respecta, bo to nie ma sensu.
Get books, dust portrait. <clears throat> I'm in the labyrinth. Okej, nic się nie zostało. Dobra. Okej. Mix Chemicals. Gdzie było Mix Chemicals? Ale czy ja tego już nie zrobiłam? That's sus. That's sus right there. Aha, no tak, to miałam zrobić te chemikalia, dobra. Niech to źle. Za każdym razem patrzę na pierwsze na to zamiast na to i potem mylę sobie wszystko i to jest not good. O, znalazłam trzy stamp documents, get books, knockout mouse, open boxes. Open boxes był gdzieś tutaj. Ostatnio widziałam Vixie niedaleko stamtąd szła.
Dobra, gdzie był trup?
Ironika kompletnie nie widziałam. Sedikala może raz, ale w holu. I to było dawno i nieprawda.
Ja się mijam cały czas z Vixie.
Ale w boiler room jest ciało.
A po polsku?
Ja i Vixie byliśmy po drugiej stronie przy tunelach.
Obok biblioteki.
Tam, gdzie jest ten piec. Ten piec duży przy laboratorium.
Tam gdzie tak, tam pokój z piecem.
To jest obok laboratorium. To pomieszczenie tuż obok.
Myśmy byli po zupełnie drugiej stronie teraz z Vixie w tunelach, więc...
Ale ja cię nie widziałam, Ironic.
Mijałaś mnie, mówiliśmy do siebie cześć.
Ja szedłem po... Ja tam akurat szedłem korytarzami, akurat szedłem do laboratorium, butelki układałem.
No ja teraz byłam w laboratorium, nie widziałam Sedikala, ale no.
Bo mówię, dopiero wszedłem dosłownie chwilę przed tym, zanim włączyła się alarm.
Vixie się Nickel. Pewnie się nawzajem znowu.
<laughs> Pewnie tak.
Nie, ja dałem skipa.
Okay, that's sus, sus right now. That's sus, sus right there. Nie tu. My God.
O, książka. Czemu ten obraz płacze? Nie rozumiem. <gasps> Widziałam, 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 widziałam. Widziałam, widziałam, widziałam. No nie, Ironic, mordo.
O.
Mam Bird Watchera. Widziałam przez ścianę, jak zabiłeś Vixie. Sorry.
Nie wierzę ci.
Sorry, zabiłeś Vixie, widziałam przez ścianę.
Próbujesz mnie wkopać. Próbujesz mnie wkopać, ja
Nie, nie.
Dobra, przede wszystkim
właśnie byłem z Sedikalem w pokoju.
<clears throat>
gdzie trup było?
Curiosities. Obok dungeonu.
Okej, Curiosities, dobra, ja byłem w labie, akurat szorowałem i widziałem kątem oka, jak ktoś do mnie przyszedł.
To jest, czekaj.
Sorry, ja zobaczyłam, ja wyszłam z dungeonu, przeszłam, tam była Vixie, Ironic przyszedł i przez ścianę widziałam, jak Ironic zabił Vixie.
No ja do siebie przyszedłem właśnie do pokoju.
Sorry.
Ja myślę, że tobie mnie próbuje wkopać, bo ja przyszedłem do Sedikala teraz.
Nie wiem, albo to tak czy siak to będzie koniec.
Więc sorry, Ironic. You're out!
Mieliśmy trójkę, kogoś trzeba było wyrzucić.
Wygraliśmy. No sorry, ale wygraliśmy. Yes.
Ciebie zrzucić winę, a to nic.
<laughs>
No.